Program CADprofi działa w wielu językach, również w języku polskim. Film został nagrany w wersji angielskiej. W ustawieniach odtwarzacza możesz zmienić język napisów tego filmu. Opcja Rozmieść w obszarze dynamicznym pozwala na szybkie i wizualne wstawianie wielu kopii danego obiektu w regularnych odstępach. Różne opcje pozwalają dostosować sposób rozmieszczenia obiektów do własnych potrzeb. Polecenie pozwala na przykład na równomierne rozmieszczanie lamp oświetleniowych w pomieszczeniach. Innym przykładem zastosowania opcji Rozmieść może być wstawienie paneli fotowoltaicznych na połaci dachowej.